Siema. Dzisiaj ogarniemy temat, który robi z kierowcy albo totalnego kozaka torowego, albo klauna, który nie wie, o co chodzi. Chodzi o linię przejazdu. Jedna jest przemyślana i robi robotę, a druga jest beznadziejna, bezsensowna i nieprzemyślana. I serio, to nie jest tam pół sekundy na okrążeniu, tylko dziesiątki sekund. Różnica między o, chłop naprawdę umie jechać, a po co ten kretyn w ogóle tutaj przyjechał? Dobra, ale w ogóle co to jest ta linia? Linia przejazdu to taka trasa, którą twój samochód pokonuje w zakręcie. Nie taka na czuja, tylko przemyślana i taka, dzięki której jedziesz szybko, płynnie i skupiasz się na poprawieniu czasów okrążeń, a nie na walce z samochodem. Każdy pokonywany przez nas zakręt dzielimy na trzy newralgiczne momenty. Wejście w zakręt, szczyt zakrętu, wyjście z zakrętu. A teraz klasyk. Beznadziejna linia. Czyli ta, którą dziewięćdziesiąt procent ludzi robi, zanim zrozumie, że tor to nie rondo przy Biedronce. Wchodzisz w zakręt zbyt ciasno, nie wykorzystujesz całej nitki toru. Szczyt zakrętu w ogóle pomijasz, a przy wyjściu kończysz w dwóch możliwych miejscach. Albo jakoś udaje ci się utrzymać na torze i nie wiesz, co się w ogóle stało, albo kończysz w rowie.
Drifterzy! Co wy drifterzy odjebaliście?
Efekt? Nie wykorzystujesz całego potencjału samochodu oraz całej szerokości toru. Opony piszczą, samochód staje się podsterowny i tracisz masę prędkości. To jest jazda w stylu, może wchodzę w zakręt źle, ale wychodzę jeszcze gorzej.
No i d***ali gładzie. Panie Hugonie, może i robimy ch**owo, ale kto robi dobrze?
A jeżeli chcielibyście wpaść i poćwiczyć swoje umiejętności prowadzenia pojazdu w bezpiecznych warunkach, to serdecznie zapraszamy na Tor Autek. Tor znajduje się blisko Warszawy, posiada możliwość konfiguracji nitki oraz płytę poślizgową. Sportowa linia to zupełnie inny świat. To jest moment, kiedy nagle okazuje się, że auto potrafi jechać tam, gdzie chcesz, a nie walczy z tobą na każdym winklu. Jak to się robi? Wchodzimy w zakręt szeroko, wykorzystując sto procent powierzchni toru, dzięki temu mamy miejsce na cały manewr. W szczycie zakrętu, czyli punkcie, gdzie wiraż przestaje się zacieśniać, a zaczyna otwierać, jesteśmy jak najbliżej wewnętrznej strony zakrętu. Po minięciu szczytu wyjście robimy już mocniej przyspieszając i wykorzystując całą szerokość toru. Zbliżamy się do zewnętrznej strony zakrętu. Efekt? Mamy wyższą prędkość w zakręcie, wypłaszczamy go i nie walczymy z autem. To jest czysta fizyka i ogarnięcie prowadzenia samochodu, a nie męskość i but w podłogę.
Firmowy samochód, <laughs> firmowe paliwo dla Karoliny z dedykacją. <laughs> dwieście dziesięć. Jedziemy! Jedziemy! <laughs> Eee! Malina! Kurwa, leżymy.
Dobra, a teraz konkrety, bo to Was zawsze jara najbardziej. Ile możemy zyskać sportową linią jazdy? Od jednej do trzech sekund na jednym zakręcie.
Ile?
A na całym okrążeniu? pięć, dziesięć, piętnaście sekund w zależności od toru. I to samym stylem jazdy, bez tuningu czy kucia tłoków. Więc mając sto czterdzieści koni, możesz być szybszy niż Nowobogacki w trzystukonnej R S trzy. Dobra, jak to ogarnąć, żeby nie być warzywem? Po pierwsze, patrz daleko. Nie możesz patrzeć sobie pod zderzak, bo wtedy każdy kolejny zakręt jest dla ciebie zaskoczeniem. Staramy się trzymać wzrok na jak najdalej oddalonym widocznym punkcie toru. Bardzo ważne, nie hamujemy w zakręcie. Dlaczego? Dlatego. Następnie stosujesz zasadę szeroko na wejściu, ciasno na szczycie i szeroko na wyjściu. Wyobraź sobie, że omijasz przeszkody, ruchy kierownicy muszą być pewne, ale płynne, zero szarpania. I najważniejsze, im mniej kręcenia fajerą, tym lepiej. I to tyle. Auto nagle zaczyna jechać, ty nie walczysz ni-, z nim jak z zusem, a czasy okrążeń zaczynają spadać. Więc następnym razem, jak będziesz na torze, to nie zaczynaj od gaz w podłogę, tylko przejedź parę zapoznawczych kółek, poznaj zakręty, ich charakterystykę, a dopiero potem przyspieszaj. Dajcie znać, jak podobał Wam się odcinek i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!